Oto misia. Misia Pysia. Tak. Misia Pysia. <laughs> Co tam taki wielki łepek? Mm. Moje ty piękna psinko, moja ty. Mm. Moja ty piękna. <laughs> Ej, ale dziska. Wiecie co ostatnio mi się stało? Telefon. Ten, co teraz nagrywam, nie wiem, wpadł do kibla. <laughs> I działa. I ogólnie latarka się nie chce wyłączyć. Ja nie mogę, co za jajca. Misia, przywitaj się. Hmm? Misia, przywitaj się, kochana. Hmm. No jak ona śpiąca, nie? <laughs> Jaki już. Ojej, dobra. Jaki nosek. Hmm. <laughs> No misiu, moja śliczna. Tak? Jestem śliczny? Jestem śliczna psinka. Jestem kochana psinka. Tak? Tak? Jestem taka cudowna psinka. Tak. Cudowna. Pozdrawiam. I pa.